Ja miałam takie sama rozterki i myśli, że jak zrobię ten summit, to po co, w jaki sposób on wesprze mój biznes, a potem sobie właśnie przypomniałam, jaka jest moja misja, dlaczego ja zaczęłam robić to, co robię i przypomniało mi się, że chciałabym, żeby jak najwięcej osób słyszało o zajadaniu emocji i stresu, tym bardziej, że wchodzę teraz na takie grupy o odchudzaniu, jestem po prostu przerażona tym, co się dzieje w takich grupach, gdzie jest odchudzanie i gdzie nie uwzględnia się emocji, psychiki i takich innych elementów. I wtedy pomyślałam, że kurczę, trzeba nadal o tym dużo mówić. I to, co powiedziałaś, ten networking, że ja mogę zaprosić osoby, które też mają swoje społeczności i wspólnie możemy dotrzeć do jeszcze większej ilości osób, żeby trochę otworzyć oczy, tak to widzę, żeby otworzyć oczy, żeby pokazać, jest taki wątek. I jak sobie w ten sposób pomyślałam, to poczułam taką lekkość, tak, to ja taki summit chcę zrobić, bo ja przede wszystkim chcę realizować misję, a czy <laughs> będą z tego jakieś pieniądze, czy nie, wesprze to mój biznes, czy nie. Przesunęłam to na drugi plan, byłoby fajnie, ale jakbym się skupiła na tamtym, ja osobiście poczułam, że byłabym zbyt napięta, a jak wróciłam do swojej misji, to poczułam lekkość.
Możesz mieć to, to i jeszcze bym dorzuciła jedną rzecz.
Tak.
Możesz mieć misję, możesz mieć networking i możesz mieć jeszcze coś, co jest dla mnie osobiście bardzo satysfakcjonujące. I zaraz Ci opowiem na takim konkretnym przykładzie. Kiedy w zeszłym roku miałam 40. urodziny, to mój zespół przygotował dla mnie kompilację takich krótkich nagrań, w których naprawdę bardzo różni ludzie, w dużej mierze goście summitowi, składają mi życzenia. To było bezcenne usłyszeć życzenia od Claire Ragozzino, autorki książki o ajurwedzie, od Kate Stillman, od doktorów ajurwedy z Indii. To było piękne, łzy wzruszenia spływały mi po oczach. Miałam poczucie, że rzeczywiście ci ludzie są mi bliscy. I co za tym jeszcze idzie? Miałam poczucie, że nie jestem osamotniona w pracy takiej, jaką wybrałam. Mam takie dni, w których czuję się po prostu super, świetnie, ajurweda, zrozumiale i dostępnie robimy to. A mam też takie momenty, w których myślę, kurczę, no nie, czy to faktycznie ludzie tego chcą? Ten świat już jest taki skomplikowany. Czy ja tylko sama w ogóle o tej ajurwedzie? I to poczucie przynależności do grupy ludzi, którym leży na sercu to samo, w takich chwilach, wiesz, listopadowych, <laughs> takie nazwy jest naprawdę bezcenne.
Mhm.
Piękne. No i teraz muszę przejść do innych, <laughs> do tematów bardziej przyziemnych, o takim pięknym tutaj, pięknej opowieści.
Tak. Dobrze, dajesz.
No wiem, też nagrywałam Ci życzenia.
Tak się...
Myślę, że w ogóle
No, to...
super pomysł zespołu. A mówiąc o zespole, to on też jest przecież ważny, bo Twój zespół jest też mocno zaangażowany w tworzenie summitów i wydaje mi się, że to jest, no, też możesz ich tyle zrobić. Ja nawet nie wiem, czy ty liczyłaś, ile już zrobiłaś.
Próbuję na szybko policzyć. <laughs> To nie będzie łatwe. Ile summitów zrobiłam do tego momentu, czyli do października 2023 roku? No 4 summity Ayurveda Summit, które są największym logistycznym przedsięwzięciem. I podejrzewam, że pewnie około 12 albo 16 mniejszych summitów, czyli w sumie pewnie dobijamy do 20.
Oj.
Liczę takie summity, jak jestem latarnią dla biznesu, biznes holistycznie, holistic business, summity z konsultantkami.
Tak.
Myślę, że kilkanaście na pewno, około 15 to jestem pewna, a możliwe, że coś przeoczyłam. Korzystam z tego, że znam tą metodologię i powtarzam tą formułę, która po prostu dobrze działa w moim biznesie i z tej formuły skorzystam też wychodząc na rynek międzynarodowy. Zacznę od summitu, który ma już swoją roboczą nazwę, ale o tym <laughs> niebawem więcej szczegółów.
Mhm. Więc chciałam cię dopytać o doświadczenie. Powiem ci, że jestem zdziwiona, bo nie myślałam, że jest aż tyle, ale jest tyle i też z jednej strony powiedziałaś, że już jest ta procedura, tak?
Tak.
Macie sposób i macie wy, czyli zespół też wie, co robić i po prostu no, zespół ma w tym duży udział, bo bez zespołu to nie byłoby aż tyle tych summitów, podejrzewam.
Tak. Faktycznie mamy przepis na tworzenie summitu i nie jest to jakaś tajemnica taka, którą bym się nigdy z nikim nie podzieliła, chociaż są na anglojęzycznym rynku kursy warte $3000, które tego uczą i w takim kursie też kiedyś brałam udział. Jest to kwestia rozpisania wszystkich kroków i zdecydowania o tym, co faktycznie powinna wykonywać osoba kluczowa, a co można delegować innym osobom, albo takim, które są w zespole na co dzień, albo takim, które się zatrudnia, czy zleca to zadanie na potrzeby summitu. Czyli na prostym przykładzie być może nie masz w zespole kogoś, kto robi transkrypcję, chcesz, żeby twój summit miał transkrypcję, zlecasz transkrypcję. Chcesz napisy, zlecasz napisy. Chcesz lepsze grafiki niż te, które sama dłubiesz w Canvie, zlecasz Grafiki. Bardzo dużym błędem jest robienie samodzielnie absolutnie każdego zadania z listy summitu, bo to jest mega dużo zadań i z mojej perspektywy para idzie w gwizdek. Lider, liderka, szefowa, twarz tego summitu traci swoją energię, szarpiąc się z kanwą, z grafikami, z transkrypcjami, z pierdołami. Nie od tego jesteś, kochana. Stawiam albo na zespół, który mam, albo na zespół, który się zbiera wokół summitu na czas jego trwania, żeby całe wydarzenie rzeczywiście było lekkie.
A czego się nauczyłaś przez te lata i przez <laughs> te wszystkie summity? W sensie, co się zmieniło od pierwszego?
Bardzo dużo się nauczyłam i bardzo dużo się zmieniło i nadal zmienia. Z każdym summitem uczę się czegoś nowego. Jakbym miała wyciągnąć jakieś takie perełki, to nauczyłam się, że nie ma jednej najlepszej formuły summitu. Jest ta formuła, która w danym momencie ci po prostu na tobie leży. To jest tak jak z sukienką. Nie wiem, Beata, czy ty masz jedną najlepszą? Ja mam w ogóle 20 najlepszych. Może nie sukienek, ale ubrań, w zależności od tego, jak się czuję. Jest taki rok, w którym chcesz mieć 7 dni 30 mówców. Jest taki rok, w którym chcesz mieć 5 dni 5 mówców. Nie szłabym za radami i wskazówkami autorytetów, którzy mówią, musisz to robić tak, tylko poszłabym za swoją intuicją, za czuciem swoich klientów. Ostatnio ktoś mi mówił, Maria, w twoich summitach nie ma PDF-ów, każdy gość powinien przygotowywać PDF, bo wtedy ktoś sobie tam pobiera i sialala i tralala. Moja opinia jest taka, że 30 PDF-ów z summitu, w którym jest 30 gości, to jest 30 elektronicznych śmieci, ludzie nic z tym nie robią. Nie kreujmy takiej iluzji wartości, jeśli ta wartość nie zostanie przeczytana, przetrawiona. Wolę, żeby gość powiedział coś w punkt w trakcie rozmowy, niż żeby dodawał jakieś PDF-y, które często są takimi zapchaj dziurami. Nauczyłam się też, że warto, jak się rozmawia z innymi twórcami summitów, to warto dobrze ich dopytać, co to dla nich znaczy sukces. Bo pamiętam, że jedna z pierwszych osób, jak jeszcze miałam małe doświadczenie, mówiła mi, że no w ogóle sukces absolutny, w ogóle bardzo duże zasięgi, bardzo duże zarobki i mówię, okej, to co to są bardzo duże zasięgi? No dotarliśmy do 500 osób. To nie była bardzo wąska nisza. Co to są bardzo duże zarobki? No faktycznie zwróciły się te koszty, te 9 tysięcy, które ja w to włożyłam. I pracowałam jedyne 100 godzin nad przygotowaniem, więc też dopytałabym o jakiegoś, nie wiem, koleżankę, kolegę czy fachowca o to, co to dla niego znaczy sukces. Bo tu naprawdę każdy z nas ma inne definicje tego, czym jest sukces.
Summit, po którym padasz na pysk, nie jest sukcesem i tu chciałabym też powiedzieć, że na summicie rzadko, ja przynajmniej nie zarabiam na summicie, ja czasem wręcz do niego dokładam. Natomiast zarabiam wizerunkowo, zarabiam docierając do nowych klientów, umacniając swoją pozycję, rolę, znaczenie w oczach dotychczasowych klientów, pokazując się jako osoba, która jest wytrwała, której się chce, której jest nieobca też praca taka w służbie, która jest bardzo mało płatna, która ma też swoje takie nieprzyjemne obciążenia typu nagrania o 20 we wtorek. Nie lubię pracować wieczorami. To, co zarabiam, ma inną naturę niż finansowa. I tu to warto wiedzieć, że summit jest takim momentem, w którym ty dajesz i na pewno dostaniesz z powrotem, ale kiedy i ile, to trudno powiedzieć, więc nie nastawiałabym się na natychmiastową gratyfikację i nie sądziłabym summitu po natychmiastowych owocach. Owoce summitu czasem spływają miesiącami, jeśli nie latami. Zdarza się to wychwytywać w ankietach od klientów, którzy piszą: poznałam cię na summicie w 2020 roku, bardzo mi się podobało, jak zareagowałaś na tą tak zwaną pandemię, twój summit był rzeczywiście światłem tamtej Wielkanocy. Nie, kto by pamiętał? Jola pamiętała. 3 lata później kupiła produkt za całe 300 zł, 3000 albo 30 tysięcy. Naprawdę you never know, jak to mówią. Nigdy nie wiesz, kiedy ci to odda, ale oddaje za każdym razem. Osoby, które prowadzą swoje biznesy online, często pracują tak jak ja, siedzą w swoich czasem pięknych biurach, <laughs> czasem trochę mniej pięknych, ale są na co dzień same i maksimum kontaktu z drugim człowiekiem oprócz konsultacji i spotkań to jest czat na Zoomie, na webinarze. Dużo jest wokół nas twórców, czy edukatorów, czy jakkolwiek to nazwać, ludzi prowadzących biznesy online ciszy. I ten moment, w którym możesz się spotkać w swoim biurze z innym ekspertem, z kimś, kto ma podobne wartości, kto ma niesamowitą wiedzę, doświadczenie, charyzmę, kto ci imponuje w takim sensie, że stanowi przykład cech, które chcesz u siebie też rozwijać, no to jest po prostu tak, jakby gość specjalny trafił do twojego biura i na dodatek nieważne jaki masz dywan, bo on tego nie widzi, nieważne czy siedzisz w szopie za domem, czy w ogóle nad sklepem spożywczym, tak jak ja, bo on tego nie widzi. On po prostu wchodzi i wnosi swoją energię i to bardzo polepsza zdrowie psychiczne twórców i właścicieli biznesów online, a myślę, że o tym w dzisiejszych czasach bardzo warto o to zadbać, bo ten online był ekscytujący, ale wiesz tak dobrze, tak jak ja, Beata, że na dłuższą metę, jeśli nie zadbasz o zdrowie psychiczne, to praca zdalna <laughs> może naprawdę je mocno osłabić.
Tak, no to blaski i cienie. To kiedyś już też żeśmy o tym rozmawiały.
Idziemy. Profilaktyka. <laughs> Ja bym powiedziała summit jako profilaktyka takiego wypalenia zawodowego, tego poczucia osamotnienia, że to jestem tylko ja, mój komputer, moja myszka i moja klawiatura i od czasu do czasu jakiś webinar.
Sami jako Marysiu, jeszcze w tym miejscu się chciałam zapytać, czy przy organizacji summitów kiedyś zdarzył Ci się, nazwijmy to błąd, ale błąd w sensie taka lekcja, którą zapamiętałaś bardzo mocno, coś nie udało się, nie wyszło, było nauczką i mogłabyś przed tym przestrzec? No już powiedziałaś, żeby summitów nie robić samodzielnie, tylko żeby był zespół, to już odebrałam <laughs> jako taką wskazówkę.
Tak, naprawdę.
A czy coś jeszcze?
To tak skanuję pamięć i faktycznie masę doświadczeń dały mi summity, ale czy z tego bym wysnuła jakieś takie uważaj na... Różne są te doświadczenia. Są słodkie, cudowne jak bita śmietana, bywają też gorzkie w nieoczekiwanych momentach. Często mają związek właśnie z interakcjami, z komentarzami, z jakimiś takimi przekonaniami, które są po stronie odbiorców. Klienci czasem mają taki roszczeniowy stosunek do summitu i w ogóle nie widzą ogromu pracy. A propos summitu, to już jest standard, że jak do naszego zespołu przychodzi nowa osoba, która wcześniej była w roli klientki, odbiorczyni i widzi, ile pracy stoi za summitem, to ma takie wow, szacun, że to robicie, bo nie zdawałam sobie sprawy, że napisy wyświetlające się na anglojęzycznych nagraniach kosztują tyle pracy, bo jest jedna osoba, która robi transkrypcję, jedna osoba, która robi tłumaczenie, osoba, która to wrzuca, osoba, która robi intro i outro, osoba, która to osadza na platformie. Czasem to jest jedna osoba bardzo utalentowana, czasem to jest 3-4 osoby, tylko dla takiej prostej funkcji, że a klikniesz sobie i słyszysz, co w ogóle dr John Douillard mówi w języku polskim. Czasem tworzenie summitów bywa niewdzięczne, bo ludzie nie widzą, ile pracy stoi za wytworzeniem czegoś, co dodatkowo jest bezpłatne i to rodzi czasem takie trochę roszczeniowe postawy i to tak po prostu jest. Więc to nawet nie tyle bym powiedziała jako przestrogę, tylko bym powiedziała, że są takie elementy tej pracy, które mogą się wydawać niewdzięczne. Ja mam taką technikę, że nie skupiam się na tym po prostu, ignoruję te głosy, nie powiększam tych komentarzy, tylko robię swoje. Zdecydowanie jako wskazówkę dałabym, nie wiem, czy słyszałaś to, że jak się buduje dom i masz budżet, nie wiem, 500 tysięcy, to załóż, że to będzie o połowę więcej, jeśli nie drugie tyle. Więc załóż, że przygotowanie summitu, szczególnie jeśli nie masz doświadczenia, potrwa 2 razy dłużej niż planujesz, czyli jeśli masz taką wizję, że zrobisz to w 7 tygodni, to od razu rezerwuj 12, a najlepiej 14, bo się różne rzeczy zdarzają, bo nie na wszystko masz wpływ, bo pewne rzeczy mogą gdzieś tam jakaś Wielkanoc, majówka, ktoś wyjechał, nie było zasięgu, <laughs> no nie, ktoś się nie wyrobił, ktoś zachorował, albo ty sama, jeśli jakiś wpadniesz na ten totalnie w ogóle Totalnie taki brawurowy pomysł, żeby robić to samodzielnie. Odradzam, odradzam, jeszcze raz odradzam. Nie rób tego sama naprawdę, bo szkoda talentu na taką pracę, którą można komuś zlecić. No to tutaj dałabym sobie taką większą rezerwę czasową. Ja w tej chwili jestem w stanie, myślę o summicie anglojęzycznym, jestem w stanie przygotować summit od A do Z w ciągu 10 dni, ale to jest już naprawdę, no to już jest owoc tego doświadczenia, które mam. 10 dni, czyli 2 tygodni. Osobie początkującej poleciłabym co najmniej 3 miesiące na w ogóle oswojenie się z tematem, rozplanowanie, zrealizowanie i podsumowanie, bo po każdym summicie warto wyciągnąć wnioski. I podam Ci przykład. Ajurweda Summit, który odbył się w tym roku, był summitem składającym się wyłącznie z najlepszych nagrań z lat poprzednich. Były 4 nowe rozmowy z absolwentkami Szkoły Ajurwedy, konsultantkami, natomiast cała reszta, 22 rozmowy, to były rozmowy the best of. Czemu? Bo analizując ankietę doszłam do wniosku, że mało kto ma czas, energię i zasoby, żeby rzeczywiście wysłuchać wszystkich rozmów i w każdej z 3 poprzednich edycji gro rozmów pozostaje niewysłuchanych, ale klienci mają chętkę na to. O, widziałam, że jeszcze było to, ale już nie miałam czasu, nie wiem, syn zachorował, wyjechaliśmy na Maltę. Niektórzy dołączyli później, nie widzieli tego wcześniejszego kontentu, czyli po prostu po którejś edycji summitu wyciągnęłam wniosek, że ci, którzy widzieli, uśmiechną się, mogą zobaczyć jeszcze raz, a ci, którzy nie widzieli, będą mieli fantastyczną okazję skorzystać z czegoś, co zostało wytworzone, a nie użyte ponownie, siedzi na półce i naprawdę marnieje. I tu wracam trochę do tej sugestii, czy do tej rady wcześniejszej, żeby faktycznie myśleć po swojemu. Jeśli uważasz, że content był tak dobry, że chcesz go wykorzystać jeszcze raz, czemu nie? Popatrzcie sobie choćby na ten Flow Summit, co po prostu kilka razy w roku sprzedaje te wszystkie zagraniczne kursy. Tam jest w kółko to samo. Tam się zmienia kilka osób, wchodzą ci lokalni mówcy, co jest bardzo dużą nobilitacją, którzy tak naprawdę docierają do potencjalnych klientów tego summitu, rozkładając to już tak bez ozdobników na strategię biznesową. Wyobraź sobie, że jest jakiś tam Ajurweda Summit światowy, nie ma, ale wyobraź sobie, że jest. I co roku jest ta sama śmietanka, w kółko te same nagrania, ale w tym roku wybrali Marię Nowak-Szabat, żeby w ogóle tam ją znobilitować i postawić pomiędzy Dalaj Lamą, Deepakiem Choprą, a jeszcze jakimś tam innym Vasantem Ladem. Świetne, nobilitujące przeżycie, ale tak naprawdę Strategia biznesowa czego chce? Mojej listy mailingowej, dotarcia do moich klientów. Może nie zawsze to jest aż takie fajne, jak się wydaje. Czyli zachęcam do po prostu samodzielnego myślenia. Zdarzyło mi się być zaproszoną do takiego wielkiego summitu i ze zdziwieniem odmówiłam i nie przyjęłam tego zaproszenia. Najpierw była radość, ekscytacja, a potem było tak naprawdę, tak łatwo chcecie, tak tanio chcecie kupić to, co ja przez ostatnie lata wypracowuję. Jeszcze takie wysokie jest wpisowe, żebym mogła wziąć w tym udział. Jednak nie. I tutaj nie mówię, że to jest złe, tylko mówię, że naprawdę każda z nas ma swój osąd, swoją ocenę, swoją intuicję i warto robić tak, jak ci się podoba, a nie tak, jak ktoś od ciebie oczekuje albo ktoś ci każe.
Mam takie trzy myśli po tym, co ty powiedziałaś teraz, bo długa to była wypowiedź, <laughs> więc ja sobie nazbierałam w głowie.
Bardzo. <laughs>
<laughs> Pierwsza to jest taka, że nie tylko summit jest pracochłonny, ale w ogóle praca online jest taka, że ludzie, jeśli tego nie robią, to nie widzą tego zaplecza, co to tak naprawdę znaczy nagranie, wrzucenie jednego filmu, ile krótkiego, ile to jest pracy. Bo to się wydaje takie proste, jak patrzymy na ekran komputera, to jedna taka myśl. Druga taka myśl to jest, wiesz co, właśnie z tą ilością rzeczy, które my tworzymy. Ty tworzysz, ja tworzę, masz... I jakby ja mam czasem takie poczucie, kurczę, no i to jest gdzieś tam w tym archiwum, nie? Na tym Vimeo czy gdzieś, ktoś i co? I już tego nikt nie zobaczy. Czasem jest przykro, że to nie pojawi się już więcej. Chciałabym, żeby to było w jakiś sposób wykorzystane, więc wydaje mi się słuszną taka idea, żeby to ponownie wykorzystywać, bo przecież czas leci. Ty działasz online, tak jak ja, to już jest około 8 lat, więc w ciągu tych 8 lat dojrzały kolejne osoby, dorosły, wpadły na ajurwedę w twoim przypadku, więc pewne rzeczy się też w ogóle nie starzeją, tak jak mówisz, stara, mądra ajurweda, ona się nie starzeje, więc wydaje mi się, że taki recykling, nie wiem, czy to jest dobre słowo, ale czemu tego nie wykorzystywać? A trzeci wątek, jaki mi się pojawił, Marysia, to jest tak, że ty robisz summity na wysokim poziomie. I ja wiem, tak nawiązując do tego, co powiedziałaś, że każdy musi myśleć po swojemu, że ja też muszę znaleźć swój sposób na summit, bo nie wiem, czy będę w stanie zrobić na takim poziomie z tyloma elementami, na przykład nie mając takiego zespołu. I żeby całkowicie się nie zniechęcić, muszę znaleźć swój sposób, bo to znowu tak, nie, że mówię, piękny jest summit Marysi, piękna jest strona, jak zawsze Marysia, pamiętam na samym początku, jak mówiłaś, jak ważna jest ta strona zapisu na summit, ile pracy ty w to wkładasz i twój zespół.
Tak.
I gdybym tak chciała zrobić, nie wiem, mogłabym się zniechęcić na przykład. Więc trzeba znaleźć swój sposób, pamiętając o tych ważnych elementach, o których ty dzisiaj powiedziałaś.
Uj.
Także ci bardzo dziękuję, że powiedziałaś właśnie o tych ważnych elementach, o których warto pamiętać i znaleźć swój sposób taki na miarę tego, na ile ja teraz mogę. Kiedyś może będę mogła więcej, teraz tyle mogę, więc jak chcę zrobić, to zakładam, że zrobię, choć może nie będzie tak to pięknie jak u ciebie.
Mhm.
Ale lepiej jest zrobić niż nie zrobić, tak mi się wydaje.
Zastanawiałam się ostatnio nad tym, wiesz, nad czym to tak jakby skomentuję to tak od innej strony. Niebawem mija 10 lat działania Agni. Będziemy świętować hucznie w grudniu i zastanawiałam się nad tym, jakie lekcje wyciągnęłabym z tych 10 lat działania firmy. Ciekawy temat rozwinę w przyszłości, ale pierwsza, która idealnie pasuje na teraz, nie porównuj się z innymi. Nie porównuj się z innymi, bo ja się porównywałam z osobami, których dzisiaj już na rynku nie ma. Porównywałam się z innymi, od których obecnie zarabiam 20 razy więcej. Porównywałam się z innymi, którzy teraz kompletnie zmienili swoje cele i to, kim są. <laughs> I wiesz, czasem te porównania były takie, że o, jestem gorsza, nie mogę, nie umiem, za wolno i tak dalej. A z perspektywy czasu okazało się, że w sumie wygrałam na tym, w czym byłam w cudzysłowie gorsza. Wygrałam, bo moja firma nadal istnieje, bo jestem zdrowa, bo jestem w satysfakcjonującym mnie związku, bo robię to, co kocham. Także tutaj jest taki element, że my się czasem porównujemy, umniejszając sobie, czasem trochę też tak zuchwale siebie wywyższając, a czas to bardzo fajnie weryfikuje i pokazuje nam, że to naprawdę nie ma sensu. Zachęcam do szukania takiego swojego stylu, swojego sukcesu, swojego komfortu. Przypomina mi się studniówka. Moja koleżanka z ławki, Ola, którą pozdrawiam, kocham za to, że mi pisała każdą klasówkę z matematyki, miała sukienkę z tafty na zamówienie, fryzjer, brokat, make-up, wszystko tam było. Ja kompletnie się nie mogłam odnaleźć w taftach, sukienkach i patrzyłam trochę na to z takim zachwytem. Wyglądała jak księżniczka, przepięknie. Natomiast mój styl i komfort to była mała czarna, na to takie wdzianko ze stójką, prosty jakiś srebrny naszyjnik, który później ściągnęłam, płaskie buty na obcasie i włosy wywinięte dla odmiany na zewnątrz, a nie do środka. Ja się czułam pięknie, stylowo, seksownie, wygodnie, mogłam się sama wysikać. Nie, brokat mi nie spadał do oczu. Gdybym siebie porównywała do dziewczyn, to czułabym się jak kopciuszek na balu księżniczek. Zamiast tego mądrze wybrałam strój, w którym czułam się znakomicie.
I to bym polecała też tobie, Beata, i każdemu, kto słucha. Widzisz mój landing, który się ciągnie przez 20 stron, a zrób sobie na jedną stronę. Pokaż, jaką jesteś kobietą, powiedz z błyskiem w oku, zapraszam cię na mój summit, będzie ten, tamten i tamten, ten czas będzie świetnie wykorzystany, tu się możesz zapisać.
Tak.
Zrób to tak, żebyś była w pełni swojej mocy. Nie strój się w szpilki, szminki i tafty, jeśli to nie jest twój styl. Bo to porównywanie się naprawdę tak przez ostatnie dni do mnie przychodzi ta myśl, że kurczę, ile ja się porównywałam i gdzie są ci ludzie, do których się porównywałam, kim oni się okazali, kim się stali, jak wyszli na tych swoich takich brawurowych strategiach. Bo jak się już 10 lat prowadzi firmę, to naprawdę już pewne rzeczy można zobaczyć, jak powstają, świecą i gasną. I okazuje się, że to, co kiedyś uważałam za swój jakiś taki właśnie, że ona ma, ja nie mam, to teraz ja dalej mam. No nie? <laughs> To tutaj tak jak po ajurwedyjsku zachęcam naprawdę do pełnej ekspresji siebie, a nie do kopiowania w ogóle Joli, Kasi i Marysi, bo z tego kopiowania nie ma tyle radości i najczęściej też nie ma tyle sukcesu.
Tak, zgadzam się.
Amen.
Można się, wiesz, inspirować, podglądać, ale wybierać po prostu tak po swojemu, nie? Żeby dobrze się z tym czuć, na miarę też swoich możliwości teraz.
Ale palec mi się podniósł, Pita się odezwała a propos inspirowania.
Tak.
Jak za długo się inspirujesz, to para idzie w gwizdek. Marie Forleo ma taką cudowną zasadę create before you consume, czyli twórz, zanim zaczniesz konsumować. Nie oglądaj 30 summitu, żeby się zainspirować, jak to jest zrobione. Zrób swój pierwszy, uwaga, summit może trwać 3 dni, włóż energię twórczą w ten pomysł, miej swoje doświadczenie, swój sukces, zamiast czekać w poczekalni na jeszcze jakiś jeden sprzyjający moment, jeszcze jedną strategię, co osoba, co mentorka, co właścicielka i właściciel biznesu to inna strategia. Inspirowanie jest dobre w małych dawkach, szczególnie w tym świecie, w którym zdecydowanie za duży nacisk jest na inspirowanie, a za mały na twórcze działanie i kreowanie swojego życia. Także tak mi się Pita paluszek podnosi i mówi tak, ale tylko troszkę, a potem wyrażaj swój własny geniusz.
To troszkę. Tak, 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 jak najbardziej. No dobrze, to chyba tyle, Marysiu, co sobie tutaj tak na tą chwilę przygotowałam, żeby Cię podpytać, a dostałam jeszcze znacznie więcej, więc bardzo Ci dziękuję.
Nie będę mówić, że jestem, służę i każdemu chętnemu pomogę, ale chętnie się dzielę swoją wiedzą, taką know-how w tych obszarach, w których wiem, że to może przynieść dużo dobrego. I sama też korzystam z takiej pomocy, także wiesz, czasem to jest tak, że po prostu napiszesz długiego maila, a ja ci odpiszę super, to ma sens, albo zmień to i to.
Jestem i chętnie wspieram na różne sposoby, choćby odpowiadając na takie pytania jak w tym podcaście. Myślę, że summit jest naprawdę bardzo wartościową formułą i jak ta sukienka na tobie leży, no to kochana, wkładaj i baluj.
Już nie mogę się doczekać. <laughs> <laughs>
<laughs> Ja też. <laughs> Dzięki, Beata.
Dziękuję. Tak,
Dzięki serdeczne. Powodzenia, trzymam kciuki za owoce tej rozmowy.
dziękuję.